Hej, witam was wszystkich na moim kanale, ja jestem Jaga i dzisiaj zobaczycie, co dzisiaj będzie, ale przed tym sprawdźcie, aby łapeczka w górę była niebieska, a taki czerwony przycisk na dole był szary. Nie pozwólcie, aby był czerwony, a dzwoneczek, żeby był żółty. Wtedy kolory są w pełni i możemy nagrywać więcej filmów. To jest super. Dobra. Bez owijania w bawełnę. Tutaj jest o Zuzia. Hejo.
A to brzydko wyglądam? Czy ładnie?
Dobra. I dzisiaj oto właśnie będziemy farbowały siebie. Ale nie mam już warkoczyków. No niedawno przed chwilą myłam głowę. Dobra, to ja krótkie kładę tutaj, o.
No tu mam tego.
Pięknie.
Bo jest napisane tonacja kolorów.
Mamo, uwaga! Nagrywamy na YouTube'a.
Co?
Filma.
Przecież nie możecie w tych ubraniach się farbować, Jagoda.
No to się przebierzemy. Dobrze, i dzisiaj się farbujemy na czerwono. Będzie miało lekkie ombre, takie pod, nie?
Dokąd robisz sobie?
Ja sobie takie na końcówki.
Ale tylko na końcówki, czy gdzieś do połowy włosów?
Ale jak ty to chcesz zrobić?
Zobaczysz. Dobrze. I dobrze. I co jeszcze miałam mówić? No, dobijajcie milion subskrypcji, bo na milion obcinam się na łyso, a na 1000 farbuję się na rudo. No tak, o. Będę ruda. Jeśli dobijecie oczywiście 1000 subskrypcji. A milion mama mnie obcina na łyso. Chociaż sama sobie zrobię tak pasek po środku głowy i będzie okej. Dobra. Zuza.
Co wy robicie?
Zuza czyta oto taką instrukcję.
Jesteście jakieś naćpane.
To się nagrywa. Czyta taką długą instrukcję, to takie ten. Moja mama tam ten.
Żeby być pewna.
I będzie to nagrywane.
Bo trzeba na przykład na wilgotne włosy.
Dobrze. Dobra, nie szeleście chwilę. I
To ty szeleścisz.
Nie no, bardzo szeleszę, prawda? Piszcie w komentarzu, kto bardziej szeleści. Czy ja, czy Zuzia.
Ty.
Dobrze. A więc wpadajcie na drugi odcinek.
Daj na chwilę mi rękę.
Będzie efekt. Będzie odcinek, jak wyglądamy z pofarbowanymi włosami.
Zobacz, poczekaj, ja już sobie farbuję. Za minutę jestem pofarbowana.
Takie to ci się rozlewa na łeb.
Wyglądam cudnie, prawda?
Dobrze, oto Zuzanna. Piękna. A ty jaki kolor? Dobrze. <laughs> Myślałam, że ty rudy wzięłaś.
Nie.
No dobrze, to widzimy się.
To ci dam rudy. Ja cię farbuję i cię na rudo, okej?
Nie, ja biorę czerwony. Dobrze, więc widzimy się po następnym odcinku w sumie, bo jestem słabą montażystką, nie wiem, jak się wycina. Więc widzimy się
Nigdy!
w następnym odcinku, wiem, że powiedziałam to dużo razy.
Szybko kończ to, bo muszę...
I jeszcze zostawiacie łapeczki w górę i subskrypcję. I niech was nie ominie.
Kończ to, bo muszę zrobić połówkę.
Nie ominie. Odważ się!
Połówkę.
Nie ominie żaden odcinek. Ja się z wami żegnam i puu!